Siemanko moi drodzy, z tej strony Squbany, a dziś omówimy sobie dwa nowe pojazdy, które pojawiły się w aktualizacji pięć kropka dziesięć i które być może już niedługo będziemy mogli zdobyć również na swoje konta. Także zaczynamy. A zacząć nie możemy od niczego innego jak od obiekta dwa pięć dwa U, czyli popularnego Defendera z dużego WOTA, który teraz jest już w naszym blicie. Co to takiego jest? Jest to radziecki czołg ciężki ósmego poziomu, bardzo przypominający I S A piątego, ale w parametrach jednak troszkę się różni. Troszkę, a nawet bardzo i to na jego korzyść. Dziś postaram się go omówić w oparciu na statystykach, które są na stronie Blitz Hangar. Ogólnie polecam stronkę, bardzo fajna. Osobiście mam do czynienia z tym pojazdem już od dłuższego czasu i muszę wam powiedzieć, że parametry, które są na tej stronie, są bardzo wiarygodne, więc będziemy się na nich wzorować. Niestety nie mogę wam pokazać ani gameplayu z gry po prostu na tym czołgu, ani nic więcej oprócz samego wyglądu tego czołgu w grze, no bo niestety, ale to jest zakazane i no musimy się posiłkować tą wiedzą, którą mamy. A więc jedziemy. Ech, konfigurację to sobie ustawię jakąś taką najprostszą. Nie wiem, e, dobra, takie coś może być. tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt H P z tym doładowaniem do H P, ale raczej każdy będzie brał do pancerza, to może to wyłączę, żeby było tak bazowo. No to tysiąc pięćset H P mamy. Zasięg widzenia dwieście siedemdziesiąt metrów. E, pociski, to jest bardzo fajnie, bo mamy A P ki. Na goldzie A P C R-y, nie hity, które często gęsto wchodzą w gąskę. No i oczywiście H E ki to, ale wiadomo, bo H E ki są prawie wszędzie. Penetracja na A P ku to dwieście dwadzieścia pięć, na goldzie dwieście sześćdziesiąt pięć i na H E ku tam sześćdziesiąt osiem. No wystarczy. Obrażenia na A P ku czterysta dwadzieścia, to jest największa, e, największa ilość wśród każdych isów, obiektów na tym poziomie, czyli na ósmym, bo wszystkie mają po czterysta, a ten ma czterysta dwadzieścia i to naprawdę czuć. Niby no, ktoś powie dwadzieścia różnicy, ale dużo mi. Ale jednak zobaczycie, że losowania są przyjemne i to bardzo przyjemne, więc e, okej. Co tam dalej jeszcze? E, D P M, no na A P Q prawie dwa tysiące, to nie jest duży D P M, ale pamiętajmy, że ten czołg strzela po dużo, ale nie często. No bo przeładowanie to tutaj jest, y, trzynaście sekund prawie, a nawet nie prawie, bo trzynaście pełnych sekund, więc to jest trochę dużo. Kaliber sto dwadzieścia dwa milimetry oczywiście, e, cztery kropka sześć pocisków jesteśmy w stanie wystrzelić w ciągu minuty. To jest no, taka przeciętna wartość, a myślę, że tu jeszcze z perkami by się dało coś poprawić.
Yy, no i co jeszcze? Chyba tu już nic ciekawego takiego nie będzie. Może jeszcze depresja i elewacja, to jest dosyć ważne. Nie opuszcza ten czołg dobrze działka, to na pewno nie jest dobry wynik, sześć stopni ma. No i wiadomo, jak to w tych radzieckich pojazdach jest słabo z tym opuszczaniem, zawsze tego brakowało. To nie są Francuzi, gdzie mają bardzo przyjemne opuszczanie, ale elewacja dwadzieścia stopni, no to jest akurat spoko. Tu jest całkiem fajnie. E, no a teraz przejdźmy sobie do prędkości, jak ten czołg się rusza. No waży pięćdziesiąt jeden ton, więc no ciężki to on jest. Jedzie do przodu trzydzieści pięć na godzinę. No jedzie tyle, na spokojnie tyle osiąga, czasem nawet więcej, jak jakieś górki się rozpędzimy czy coś, to, e, nie hamuje go, tylko jedzie. czternaście do tyłu, no to też szału nie jest, nie ma, ale jest dobrze, jest dobrze, na pewno jest spoko. Dalej, e, opory dla gruntu, no to tu się nie będę zagłębiał. U nas to jest trochę mniej istotne, bo tego tak nie czuć, bo fizyka w naszej grze jest trochę inaczej zrobiona. W dużym wocie to jest bardzo, e, czuć, ale w naszej grze to już tak średnio. Ale też te opory dla gruntu nie są aż takie straszne. E, no i okej, to w sumie będzie wszystko, ale jeszcze nie do końca, bo na koniec sobie zostawimy wisienkę na torcie, czyli sprawdzimy sobie jego pancerz, czyli to, co jest jego największą, myślę, zaletą. I uwaga, uwaga, proszę bardzo, <laughs> proszę bardzo, czterysta pięćdziesiąt milimetrów skontowane płyty. Górna, zobaczcie na ten kąt, tutaj jest praktycznie nie do zarżnięcia ten dzióbek jego. Jedyna jego wada to jest ta ogromna wręcz dolna płyta, ale jeżeli byśmy ją gdzieś schowali jakąś górką na jakimś mieście Himlu na przykład, byśmy się ukryli za tym nasypem, to jesteśmy nie do za... no, nie do po prostu wyjęcia, bo <laughs> na pewno tu nas nie przebiją, ale jak tu nie przebiją, to będą kombinować tu i tu już się wbiją. Garnki są. Są dwa garnki, może małe, ale da się wbić. To jest coś takiego jak u Isa szóstego. Małe garnki, ale się wbija. Taki lew, T trzy czwórka nie będą miały problemu, żeby tam się wbić. I inne takie celniejsze czołgi. A więc co musimy zrobić, żeby nam się tam nie wbijali? O, proszę bardzo, musimy robić tak. Jeżeli podniesiemy lufę do góry i będziemy kręcić nią, to wtedy jest większa szansa, że przeciwnik właśnie trafi nam w tą lufę, albo nawet nie zdecyduje się na oddanie tego strzału, bo będzie bardzo ryzykowny. Więc jeżeli będziemy mu tak utrudniać życie, to jesteśmy po prostu no nie do przebicia. No patrzcie, no, co to jest w ogóle, jaki pancerz, no kurczę, o czym my gadamy. Wielu uważa, mm, że w Blitzie ten czołg będzie słaby, bo jeżeli w P-, na P C jest O P, to w Blitzie nie może tak być, ale wszystko na to wskazuje, że w Blitzie będzie może nawet i lepszy niż na P C-cie, <laughs> więc zobaczymy, jak to będzie. No oczywiście w Blitzie są te takie łatwiejsze E, te strefy do przebicia są po prostu podświetlane. W dużym wocie tylko kółeczko się podświetla, to jest dosyć sporym ułatwieniem, e, bo, no bo w Blitzie, prawda, no każdy mniej doświadczony gracz wie mniej więcej, gdzie może przebić, a gdzie nie. Dobra, teraz sobie zobaczmy boczek, bo tu jest no sto milimetrów, to jest pancerz warstwowy, taki paseczek pancerza warstwowego. E, no i to jest tylko tu chyba, o tu, no i tu i z drugiej strony. Więc tu, tu też jest fajny kąt w miarę, ale myślę, że raczej będą się wbijać. Ogólnie side scrap tyłem to też nie jest złym pomysłem, <laughs> muszę wam powiedzieć, bo pancerz też na to pozwala. E, wieżyczka z boku też jest dosyć twarda, no wam powiem, że tu jest dwieście, no dwieście milimetrów, to nie wszyscy się wbiją od boku, <laughs> szczerze mówiąc. Są na ósemkach, siódemka takie działka, które nie mają takiej peny. Dobra, ale tu już sobie sprawdziliśmy. Oczywiście wszystkie te statystyki, wszystkie te czołgi wy też możecie sobie sprawdzić, bo w opisie będziecie mieli po prostu link do tego, do tej stronki. A to jest bardzo fajna stronka, więc jeszcze raz polecam i możecie sami sobie wszystko popatrzeć, gdzie, co i jak. No tył to wiadomo, dużo tutaj pancerza nie znajdziemy. Próżno co szukać. No chociaż tutaj boczki są jeszcze nieźle skontowane, jakby ktoś tu trafił, to mógłby się odbić i byłoby smutno mu. No a dobra, tu też taki sam pancerz jak na, na tamtym boku, no to raczej <laughs> nikogo nie dziwi. Jeszcze zobaczymy sobie skontowanego tego czołga. No, skąd lepiej się nie kątować. Co prawda dla dolnej płyty byłoby to korzystniejsze, ale wtedy pokazujemy ten boczek. I teraz mamy już tu dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt milimetrów, a z golda e, mogą nas przebić po prostu inne czołgi. Nawet Defender, ten nasz, znaczy ten nasz obiekt dwa pięć dwa U ma na goldzie dwieście sześćdziesiąt pięć penetracji, czyli drugi obiekt by nas tu przebił po prostu, bo tu jest już takie coś. No i każdy by nas tu raczej przebił z golda, więc tak ryzykownie jest trochę stać. Jak już to może lepiej tak, nie wiem. Ale wtedy, no tu mamy tylko dwieście milimetrów. Co prawda dolne płyty ruskich czołgów słyną z tego, że lubią dingnąć, magiczne takie są, ale no myślę, że ta dolna płyta może tutaj być sporą przeszkodą w tym czołgu i takim, no, taką piętą achillesową. Ale dobra, może jednak będzie bardzo fajnie. <laughs> W ogóle patrzcie na jego kształt, to jest też takie komiczne, on wygląda jak taka, jak taki żółw albo łódka, niektórzy tak mówią. Więc naprawdę bardzo fajny pojazd i myślę, że no będzie ciekawie, będzie ciekawie. A teraz przejdźmy sobie do drugiego pojazdu, bo jest też drugi pojazd i jest to M cztery F L dziesięć, czyli mm, taki Shermano A M X. <laughs> Jest to siódmy tier, <clears throat> czołg kolekcjonerski, który e, kojarzycie może grę Grand War Tanks, bo on tam był. Każdy, kto grał kiedykolwiek w tą grę, to jest taka stara gierka podobna do WOTA, dostawał ten czołg na jakiś czas e, do przetestowania sobie. I po prostu mógł sobie nim pojeździć, tam po paru dniach mu go zabierali. Ale ja go ko-, Yy, właśnie z tej gry kojarzę najbardziej i powiem wam, że całkiem przyjemnie mi się tam nim grało. Yy, ale zobaczymy, jak tu będzie. tysiąc sto H P ma, dwieście, prawie trzysta milimetrów zasięgu widzenia, bardzo ładnie. Ale to jest w końcu Medic, więc musi mieć ten zasięg. E, też A P ki, A P C R i H E ma. Na A P kach tysiąc osiemset D P M u. To jest magazynek oczywiście, na H, e, H, e, na A P C R-ach tysiąc pięćset D P M u. Penetracja dwieście dwa na goldzie, na A P kach sto czterdzieści cztery, no to taka słaba penetracja, ale to wiadomo, każdy Medic na siódmym tierze ma słabą penetrację, więc to nie jest żadna nowość. Damage sto sześćdziesiąt na A P kach, sto trzydzieści pięć na goldzie, więc mi ten czołg przypomina Stridswagena szóstotierowego, tego no też premium tanka, którego dostawaliśmy już dawno temu na święta, on był, pamiętam. I myślę, że do niego go będę trochę porównywał, chociaż to jest wyższy tier, a jest, no taki chyba bym powiedział, że nawet słabszy. Cały magazynek ładujemy prawie dwanaście sekund, więc całkiem sporo, biorąc pod uwagę, że mamy tylko trzy pestki, no i po sto sześćdziesiąt te pestki. Wyobraźmy sobie, że spotykamy taką ósemkę, choćby tego obiekta dwa pięć dwa U. No i co? <laughs> Będziemy ładować dwanaście, e, sekund magazynek, po czym trzy pestki od niego się odbiją, no bo nie mamy peny. <laughs> Także no, mm, to może być problem. Z ósemkami ten czołg naprawdę może mieć spory problem. Ale może tak nie będzie, może będzie walczył z samymi siódemkami, szóstkami. Życzę wam, żeby was tak losowało, ale no sami wiemy, jaki jest W O T. No i zobaczmy, skoro nie ma pancerza, to może ma coś innego, znaczy no, do pancerza jeszcze przejdziemy, znaczy skoro nie ma dobrego działa, chciałem powiedzieć, to może ma coś innego. Depresję ma sześć stopni, czyli tak samo jak obiekt dwa pięć dwa U, to nie jest dobry wynik, jak na taki czołg, który powinien mieć depresję, no bo jednak, e, w sumie nie no, ten kadłub tego Shermana mu-, może trochę utrudniać, ale powinien mieć tą depresję, myślę, że lepszą. sześć stopni to nie jest dobrze, trzynaście stopni do góry to też nie jest dobrze. Do przodu jedzie czterdzieści osiem kilometrów na godzinę. No to tak powiem wam, że mm, nie jest dużo w sumie. osiemnaście do tyłu, mogłoby być lepiej. Naprawdę, tu mogłoby być też lepiej. Ale niestety nie jest. No i opory dla gruntu, dobra, to już nie będziemy się zagłębiać. Teraz zobaczmy sobie ten pancerz, którego <laughs> już widzę, że nie ma. Okej, no siedemdziesiąt osiemdziesiąt milimetrów. O, tutaj się zaczyna, tu jest jakiś twardszy gdzieś moment. No ale ogólnie sto dwadzieścia milimetrów to nie jest przeszkoda, żeby nas szóstki przebijały nawet. No wieżyczka jeszcze bardziej miękka, oj w ogóle. To będzie papier, totalny papier, mówię wam. No tu będą haeki nawet wchodziły i to takie, oj, mocne. O, ho, ho, trzydzieści milimetrów na wieżyczce, nie, nie, nie. No to powiem wam, że ten pojazd będzie słaby. Będzie słaby, będzie takim mięsem armatnim, coś czuję.
No nie ma pancerza, nie ma. Niby kadłub przypomina trochę E dwa, ale pancerz E dwa to to raczej nie jest, bo E dwa to dinga, a to to raczej nie będzie dingało. Chyba że się tak skontuje, no to pod takim kątem to może, ale wtedy będą nam w bok strzelać. No to nie, ten czołg myślę, że będzie tragiczny wręcz, ale to jeszcze zobaczymy. Jak się pojawi, to się zobaczy. E, nie wiem, kiedy dokładnie się pojawią te pojazdy. Myślę, że w tej aktualizacji, e, więc będziemy czekać po prostu. Ja najbardziej czekam na obiekta dwa pięć dwa U i pewnie wielu z was też na niego czeka, a jeżeli wam, no powiedzmy, że przyfarci się, to już, no praktycznie już teraz możecie spotkać go na ósemkach, na randomku, więc polujcie, jeżeli wam się chce, a jeżeli nie, no to czekajcie po prostu na ten czołg, bo myślę, że będzie warto. Jeżeli nic, raczej nie znerfią go już teraz, bo już jest za późno, chyba że przesunęliby jego sprzedaż i wtedy by go znerfili, ale myślę, że tak się nie stanie, więc oczekujcie ten pojazd, bo naprawdę myślę, że będzie robił yy, <laughs> no, furorę. No i cóż, w tym odcinku to już wszystko, trzymajcie się, cześć!